Witam wszystkich bardzo gorąco w szóstym odcinku w grze Realpolitiks dwa. Z tej strony G M cztery i zaczynamy. Mam taki mały pomysł na serię gdzieś tak około trzech czterech odcinków, że będziemy sobie grali różnymi partiami politycznymi, które są w Polsce, od lewicowych do prawicowych i sobie zobaczymy, jak sobie poradzą w dobie pandemii. A dzisiaj sobie zagramy partią lewicową, wręcz skrajnie lewicową, mianowicie partią Razem. Tutaj przeczytałem ich wszystkie postulaty, więc sobie będziemy starali je wdrażać. W trakcie odcinka będę oczywiście mówił o nich i zobaczymy, jak sobie poradzą w właśnie tym scenariuszu pokłosie pandemii. A i bardzo ważna uwaga, nie jestem zwolennikiem tej partii, w szczególności ich, ich postulatów gospodarczych, także sobie zobaczymy, to jest tylko eksperyment. Tak więc zaczynamy. Naszą prawą ręką będzie Justin Walter, Walker, który ma takie efekty jak relacja z całym światem plus pięć, agresja minus jeden i akcje dyplomatyczne również plus pięć. Oczywiście, że jest na początku szybko te monity trzeba przeklikać. Jaki mamy poziom? Minus zero przecinek trzy, czyli bardzo niski, ale chyba zaraz się zmieni, coś czuję. A, minus zero przecinek czterdzieści jeden, tak, tak, jak myślałem, czyli no bardzo zbliżony do tego, które żeśmy mieli ostatnio, kiedy żeśmy grali wolnym rynkiem. Co bym zrobił na początku, gdybym był partią Razem? Tak, świetna oferta. Na początku bym pewnie podniósł podatki, żeby oddawać biedny, więc dajemy na maksa. czterdzieści procent to i tak są czterdzieści trzy procent prawie. To mi tak bardzo niskie yy, podatki, uwierzcie mi. Teraz w Polsce są około sześćdziesiąt procent. Każdy, każdy w Polsce płaci około sześćdziesiąt procent, przynajmniej z tych, którzy są na umowę o pracę. E, także to musicie sobie też brać pod uwagę. Co bym zrobił dalej? Na pewno bym sobie wprowadził jakiś system, który miałby wyrównywać szanse wszystkim ludziom, czyli na przykład jak tutaj mamy egalitaryzm, czyli jak tutaj jest napisane, wszystkich ludzi traktuje równo i stara się polepszyć życie wszystkich. Jest to bardzo ogólne, natomiast w skrócie jest to system, doktryna, która chce właśnie tych mądrzejszych, na przykład, którzy zarabiają więcej, trzeba, trzeba im zabierać więcej pieniędzy i dawać tym, co zarabiają mniej, bo są na przykład głupsi. Tu chodzi właśnie o taką, taką, takie właśnie wyrównywanie. Zresztą to samo ma partia Razem na swojej stronie. Tutaj jest jeden właśnie z takich postulatów podatkowych napisany, że na przykład o, likwidacja podatku liniowego, progresywna skala podatkowa, czyli im ktoś więcej zarabia, tym musi więcej płacić, więc tego typu rzeczy są jak najbardziej egalitarne. I jeszcze na pewno coś z środowiskiem, więc sobie zrobimy, będziemy szli w tą gałąź dolną, czyli ochrona środowiska jak najbardziej. Tutaj można sobie znaleźć na ich stronie, że ochrona środowiska jest oczywiście bardzo ważna, czyli to jest chyba gdzieś tutaj było.
E, ochronę środowiska, tak jest. E, trzeba ochronić planetę przed katastrofą klimatyczną i tak dalej, czyli ochrona środowiska jak najbardziej. No i zaczynamy dalej grać. No tutaj możemy e, zrobić agresywną ekspansję. Raczej nie będziemy tego robić, ponieważ no, partia Razem jest raczej pacyfistyczna, także nie ma takiej potrzeby. E, no, wszystko jedno kogo. Jak widać pierwsze efekty, czyli nasz wzrost P K B jest coraz to gorszy, a właściwie nasz spadek jest coraz to większy. Celem tej serii będzie to, żeby dane państwo miało jak największy wzrost P K B, żeby miało jak najniższe, chociaż nie, bezrobocie w sumie nie jest z punktu widzenia dobrobytu istotne. Liczy się tak, na pewno niezadowolenie, to, będzie, to będziemy brali pod uwagę. Dług, czy jeżeli jakaś partia ma, to też na pewno. I myślę, że ten poziom H D I też będziemy sobie brać pod uwagę, chociaż niekoniecznie. My będziemy bardzo mocno szli w tą stronę właśnie socjalizmu, czyli tutaj ta gałąź będzie szła w tą stronę bardzo mocno. Musimy sobie za zacząć od, w zasadzie wszystko jedno od którego, może zacznijmy od tego sobie. Mamy teraz ustawę stymulującą, czyli musimy wpłacić ogrom pieniędzy, żeby właśnie stymulować naszą gospodarkę. Tutaj jestem raczej przekonany, że partia Razem takie coś wdrożyła. Jest to, jest to raczej partia taka socjaldemokracja europejska, w związku z tym takie rzeczy są jak najbardziej na rękę. Natomiast nic takiego w ich na ich stronie nie znalazłem. Natomiast interwencjonizm jak najbardziej jest tutaj u nich wytłuszczony, na przykład tutaj, na przykład, że trzeba robić firmy państwowe, jakieś samorządowe i tak dalej, i tak dalej. Czyli trzeba ograniczać jakby sektor prywatny kosztem sektora publicznego. Także dorzucamy sobie może tą opcję. Mam tyle w ogóle pieniędzy, nie mamy, czyli musimy zrobić tą opcję. Pobudujemy sobie troszeczkę budynków. Raczej nie będziemy tutaj szli w stronę przemysłu. Jestem przekonany, że raczej jako partia Razem tutaj byśmy sobie chcieli budować na przykład im hale sportowe, jakieś teatry, takie rzeczy raczej, a nie właśnie, a nie koniecznie jakieś tam inne takie rzeczy, na przykład yy, tego typu, na przykład targowiska, giełdy, raczej niekoniecznie. Kolejną rzeczą jest tutaj, która proponuje partia, partia Razem oczywiście, jest wzrost wydatków na edukację. Tutaj jest to dosyć mocno wyszczególnione w kilku punktach. Także też będziemy sobie szli w tą stronę, żeby edukacja była jak bardziej, jak najbardziej bezpłatna. Tym razem zaczniemy może od techników.
Hmm, ta partia ma też właśnie tutaj bardzo mocno takie lewicowe postulaty właśnie światopoglądowe, także idziemy także w równość płci. Można sobie to też przeczytać na ich stronie, że na przykład chcą, choćby tutaj na przykład e, to na przykład, o tutaj, równouprawnienie rodzin e, niezależnie od płci, prawo do dziedziczenia elementów i tak dalej, i tak dalej. Tutaj jest też dosyć mocno pisane, że płeć ma nie mieć wpływu na nic, zresztą nie tylko płeć, ale także orientacja i tak dalej, i tak dalej. Także sobie robimy tak, jak oni chcą. Hmm. Czy chciałbym anektować inne kraje? Niekoniecznie, niekoniecznie raczej. I to jest zwolnione. I kogo byśmy wzięli sobie? O, przyrost podatku plus dziesięć procent. To byłoby dobre dla tej partii, myślę. Na pewno też chcieliby poprawić sobie stosunki ze sąsiadami, więc sobie będziemy też taki czas właśnie robić sobie właśnie poprawę relacji tutaj z niektórymi krajami, które są blisko nas. Zresztą czuję też takie, mam takie przynajmniej nieodparte wrażenie, że gdyby, że gdyby na przykład w Polsce do władzy doszła właśnie partia Razem, no to momentalnie w zasadzie cała Europa Zachodnia bardzo by nas polubiła, bo mielibyśmy rząd taki sam jak oni, czy tam bardzo do tego właśnie zbliżony. Dodaliśmy sobie do Czechów, Czechy do naszego bloku. Teraz tutaj mamy taki przykład, że jakieś ponoć państwa miały już szczepionkę przed nami, tylko się nie podzieliły. I teraz ciężko mi się tu wcielić w rolę, w rolę tej partii Razem, więc nie mam, nie mam po prostu pojęcia, co by zrobić. Raczej by chyba nic z tym nie zrobili, ale to jest oczywiście tylko moja interpretacja, bo tego nie ma w ich planie, natomiast reszta tych rzeczy, które tutaj wprowadzały, były. No ja mam teraz pierwszy dylemat, bo prywatne przedsiębiorstwo jest w kłopotach. A co tutaj pisze partia? Że zamiast rozdawać pieniądze prywatnym firmom, stworzymy państwowe samorządowe fundusze zalążkowe. Czyli ciężko powiedzieć, co to zrobiła partia Razem. Wolny rynek to wolny rynek na pewno nie. Czy życzymy pomoc? Też niekoniecznie, bo wolny rynek to też nie jest ich światopogląd. Tutaj mi brakuje takiej trzeciej opcji, właśnie którą bym wdrożył, więc teraz muszę po prostu strzelać, żeby raczej pomogli, ale na przykład pod takim kątem, żeby potem przyjąć na firmę, coś w tym stylu być może. Czas podnieść podatki. Tym celem będą takie gdzieś taki próg siedemdziesiąt procent. Taki myślę, że gdzieś partia Razem chciałaby w Polsce wprowadzić. Teraz mamy sześćdziesiąt procent, oni chcieliby jeszcze wyższe, więc siedemdziesiąt procent jest to całkiem realna granica. Oczywiście tego nie ma jasno napisanego w ich statucie, bo to jest tak, że oni raczej są za tym, żeby były podatki progresywne, czyli dla tych, co zarabiają mało, były niższe, dla tych, co zarabiają dużo, były wyższe. Natomiast tego tutaj nie ma, ale raczej mimo wszystko średnio by i tak wyszło siedemdziesiąt procent. Teraz co? Skrajnie prawicowych. Oni są raczej skrajnie lewicowi, więc nie możemy na to pozwolić. Musimy zastosować kontrpropagandę. Chociaż czy oni byliby za propagandą? To też jest ciekawe.
Bo tak, bo z jednej strony partia Razem ma takie zapędy cenzorskie mocno właśnie, że chcą na przykład zabronić mówić ludziom, że na przykład nie lubimy na przykład czarnych, że nie lubimy na przykład gejów czy co, że to jest w ogóle mowa nienawiści i w ogóle. A z drugiej strony starają się właśnie promować takie, takie właśnie idee, więc ciężko powiedzieć, czy są za czy przeciw. Tutaj sobie troszkę przeczytałem, nad, inna polityka jest, jest możliwa na tym, po tym punkcie ósmym i chcą, jak najwięcej tutaj widzicie, raczej rozszerzać demokrację. Chcą właśnie ograniczać finansowanie posłów i tak dalej, to jest raczej ok, ale i tak ciężko mi się tutaj odnieść do tego. Oni by chętnie ich działalności zabronili, więc tak też zrobimy. Zresztą często ich też nazywają faszystami. Chociaż to jest tylko i wyłącznie moja interpretacja tego, co tam jest napisane, bo mimo wszystko ciężko mi się wcielać w rolę partii, no, za którą nie jestem absolutnie. No i mamy równość płci, zatem idziemy dalej za ciosem i wprowadzamy sobie także coś dalej. No, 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 wyłącz się, wyłącz się. Prawa mniejszości, oczywiście, że tak, oczywiście, że tak. Co ciekawe, notujemy mały plus. Jesteśmy troszeczkę do przodu, jeśli chodzi o wzrost P K B. O, i teraz widzę, że nasza pomoc dała efekt i możemy teraz zrobić tak, że po prostu to przyjmujemy, a możemy też przedsiębiorstwo znacjonalizować. I tutaj mam też również dylemat, bo też nie jest ja-, ja-, jasno napisane, co w takiej sytuacji zrobili, ale było wyraźnie napisane, że zamiast wspierać prywatne firmy, trzeba je właśnie przejmować. To było nawet tutaj wyraźnie napisane w, e, tym ostatnim podpunkcie, nie tutaj, w tym dziesiątym, i to było tutaj właśnie, zamiast rozdawać pu-, pieniądze prywatne firmy, stworzymy państwo, stworzymy państwowe, czyli firmy państwowe, czyli co? Będziemy ich nacjonalizować zgodnie z tym, co jest tam napisane. Myślę, że na test absolutnie by się nie zgodzili. Chociaż tego też nie jestem taki pewien, bo są raczej za przymusowymi szczepionkami, więc ciężko powiedzieć, ale czy szczepionki to testowanie? W pewnym sensie tak. No niestety dalej widzę, że prawica, skrajna prawica chce rosnąć. Eee... Aresztujemy wszystkich, bo gadają, kurczę, że chcą zamykać Polskę dla imigrantów, więc trzeba wszystkich pozamykać, bo to są rasiści, faszyści i w ogóle najgorsi ludzie. Udało nam się wprowadzić technika, więc sobie wprowadzimy teraz coś dalej. Propagandę może niekoniecznie, szkolnictwo wyższe wydaje się ciekawe. Myślę, że tutaj trzeba iść dalej w tą stronę, więc sobie wprowadzimy prawo bankowe, żeby elity finansowe nie pozostawały bez nadzoru. Tutaj mają to wyraźnie napisane w swoim statucie, nawet tutaj jeszcze na pierwszej zaraz stronie, że trzeba właśnie ograniczać te właśnie banki. O, właśnie tutaj mamy dość przywilejów podatkowych dla wielkich operacji i banków, więc także będziemy szli w tą stronę.
No, udało nam się przejąć tę firmę, więc co by teraz zrobiła partia Razem? Hmm, ciężko powiedzieć. Myślę, że nic z tych dwóch, raczej tą pierwszą rzecz. Na razie muszę przyznać, że jestem dosyć pozytywnie zaskoczony, bo na krótki moment nasz P K B wzrosło do minus pięćdziesięciu, a teraz spadło o te pięć setnych procent. No, w ostatnim czasie zarejestrowaliśmy wzrost popularności grup skrajnie lewicowych w naszym kraju. No to oczywiście jest to na, na nasz, działa na plus. Nie możemy pozwolić na popularyzację komunizmu. Tutaj widzę, że jasno mówią, że, że lewica to komunizm. E, dobra, no co, najwyższy czas. Przejdziemy teraz dalej w ochronę środowiska, ustawę krajobrazową. O, nie chcą, widzę, muszę coś tam wprowadzić. To co, teraz mieszkania socjalne to też mają bardzo mocno wyszczególnione. E, nawet na głównej stronie, że mamy dać sobie pracę i kredytów na trzydzieści lat, chodzi oczywiście o kredyty hipoteczne. E, także o, państwo, które buduje mieszkania, więc to sobie oczywiście wdrożymy tutaj ten cały program mieszkań socjalnych, który nam daje takie efekty na przykład jak wzrost populacji, P K B minus dwie dziesiąte, minus dwie setne. Tutaj chociaż pomimo ogromnych, znaczy ogromnych, no mamy podatki prawie sześćdziesiąt procent, czyli tak jakie mamy teraz w Polsce, notujemy tylko tysiąc, no nie wiem, złotych przychodu, czyli tyle samo, ile żeśmy mieli przy wolnym rynku, przy, przy dużo niższych, a praktycznie dwukrotnie, dwukrotnie niższych, niższych podatkach. No, co by tutaj zrobiła partia Razem? Czy przez populację, czy niezadowolenie? Myślę, że niezadowolenie, ale mogę się mylić oczywiście. To jest i tak, wydaje mi się, mniej istotne. No to budujemy sobie dalej nasz socjalizm, tym razem moje może przywileje pracownicze. To jest, wielokrotnie się powtarza na ich stronie, bo w zasadzie jest to ich główna rzecz. W zasadzie tutaj cała ich, e, cała ich, e, wszystkie doktryny partii Razem kręcą się właśnie wokół pracowników, wokół właśnie ludzi pracy. E, chociaż może to dużo powiedziano. Tutaj właśnie bardzo mało na temat spraw zagranicznych, natomiast dużo właśnie na tym, że tam będziemy zwiększać płace, będziemy dawać lepsze emerytury, jakieś takie rzeczy, a nie ma praktycznie nic na temat polityki zagranicznej. Tutaj możemy zrobić takie coś, że mamy wizytę międzynarodową, więc robimy to. Niestety oba wyjścia nam dawały minus dwa do P K B. Teraz sobie zrobimy system emerytalny i niedługo później zwalczanie różnic społecznych. Że teraz związki partnerskie były dobrym postulatem, które wdrożyła partia Razem. Myślę, że wolność wyznania byłaby dobrym kierunkiem. Oho, mamy związki zawodowe.
Myślę, że oni są jak najbardziej za tym. Ja stworzyłem ciekawy błąd, że za jakiś czas mi właśnie tutaj te podatki za jakiś czas właśnie spadają i notujemy stratę zamiast zysku, chociaż zobaczcie, mimo pięćdziesięciu pięciu procent podatków mamy bardzo małe wpływy do budżetu. No, teraz czas na opodatkowanie religii. To oczywiście jest też napisane na ich stronie, żeby nie było, że chcą właśnie przywileje podatkowe dla kościołów. To jest akurat jedna z niewielu rzeczy, no, które też właśnie u nich e, popieram. No, pora wszak najwyższe zająć się produkcją zielonej energii. Także tutaj niestety e, musimy, a nie, nie musimy przejść przez elektrownie węglowe. Sobie pójdziemy od razu w elektrownie atomowe albo odnawialne. To jest ciekawe, są nielegalni imigranci, co zrobiła partia Razem? Oczywiście, żeby ich powitała kwiatkami. Myślę, że w tej sytuacji partia Razem by raczej zwiększyła imigrację. Udało się opodatkować religię. Zatem idziemy w energię odnawialną. Tutaj widzę, że strajk ogólnokrajowy z powodu dość wysokiego bezrobocia. Co by teraz zrobiła partia Razem? Ciężko powiedzieć, raczej staliby po stronie pracownika, tylko w jaki sposób? Czy by tutaj zainwestowali w to, czy może coś innego, czy może firmy prywatne by zmusili? Myślę, że by chyba zmusili firmy prywatne, aczkolwiek mogę się mylić. To jest sprawa taka, że być może pierwsze, może tamto ostatnie, ciężko powiedzieć. Znowu mi się zepsuły podatki, więc podnosimy. Czas na wprowadzenie parytetów. Tutaj mamy ciekawą sprawę, że mamy firmę, która no, zapowiada się bardzo dobrze i chcą, żeby właśnie zakazać związki zawodowe. Myślę, że jako partia Razem absolutnie by na to nie poszła, więc e, niech się odwalą. O nie, tutaj popełniłem błąd, to jest energia nieodnawialna. To jest dopiero odnawialna. Czyli musimy przejść tutaj przez ten cały etap, żeby dojść do energii odnawialnej. No niestety. Chiny przejęły Koreę Północną. Dosyć takie ciekawe. Teraz na ochronę środowiska. Wygląda na to, że pomimo, zobaczcie, mamy bardzo mały przychód, tylko plus dwadzieścia, mimo że mamy ustawione podatki na maksymalną tutaj ilość, jaką się da, musimy chyba jeszcze bardziej je podwyższyć. Czyli wprowadzamy walutę państwową. Chociaż nie jestem pewien, czy tutaj partia y, chciałaby wprowadzić bardziej właśnie walutę państwową, czy bardziej euro. Myślę, że euro, aczkolwiek nie jestem pewien. No, bierzemy jego, żeby od razu podnieść podatki jeszcze o kolejne dziesięć procent. Czemu mi się znowu obniżyły podatki, no? I tak tylko plus osiem. No, widzę, że się kończą zasoby jakiejś kopalni, więc co zrobiła partia Razem? Myślę, że zamknęła tą kopalnię. Eee, O. Myślę, że to jest dobry czas, żeby przyjąć do Polski uchodźców. To nam daje dziesięć procent, jedną, przepraszam bardzo, dziesięć setnych yy, procenta wzrostu populacji, więc to sobie bierzemy. Co jeszcze nam tu daje? O, aż dwadzieścia procent niezadowolenie. Ach, ci faszyści w naszym kraju. No, to teraz elektrownia atomowa. Zapomogę trzeba wprowadzić. Mamy problem z hazardem. Co zrobiła partia Razem? Hmm. Czy by go zdusiła? Czy opodatkowała? Ciekaw jestem. Myślę, że raczej by to e, zdusili w zarodku, cokolwiek to znaczy. E, taka ciekawostka. Mamy wojnę między Turcją a Rosją i widzę, że wybuchła bomba atomowa. W jakim to mieście wybuchła? Chyba nie jest napisane, ale to chyba nie jest e, stolica, chociaż, chociaż, też nie wiem. A, zapomniałem, że tutaj nie ma miast. E, tutaj oczywiście jest Ankara, czyli ich stolica. Ciekawe, zobaczcie, tutaj praktycznie wszędzie w całej Turcji są już rosyjskie armie. I widzę, że się wojna zakończyła i Rosja sobie przejęła tutaj część właśnie tych tureckich rejonów. Wprowadzamy mostówkę oraz opiekę socjalną. Zobaczcie, mimo tego, że mam podatki ustawione na maksa, mam przychód na minusie i zauważyłem, że tutaj dużą, największym kosztem jest utrzymanie bloku, więc pomyślałem, że trzeba go chyba rozwiązać. Dobra, widzę, że po usunięciu bloku nasza sytuacja trochę się poprawiła. Ale z kolei mamy dalej na minusie, widzę metale ziem rzadkich. Zobaczymy, jak się to potoczy dalej. Wprowadzamy niezależną auto- autonomię. Czas sobie wybudować elektrownię atomową. Tutaj taki problem zauważyłem, że żeby zrobić elektrownię atomową, trzeba tak, odblokować energię atomową, potem elektrownię atomową i jeszcze w dziale fizyka trzeba odblokować te rozszczepienie atomu i pierwsze reaktory. Tak, żeby, żeby zrobić pierwszą energię elektrownię jądrową, trzeba aż zrobić cztery różne projekty. Jest to bardzo dużo. Myślę, że w, w świecie realnym jest to dużo prostsze, bo na przykład można wtedy kupić sobie po prostu technologię od jednego kraju i po prostu tamtą część, powiedzmy, techniczną ominąć. Zresztą taki sam proces ma teraz miejsce w Polsce, bo Polska ma teraz zamiar wybudować elektrownię atomową na podstawie właśnie reaktorów, które są właśnie w Francji, Korei Południowej bądź Stanach Zjednoczonych. Jedno z tych trzech państw, jedn, technologia będzie wzięta od jednego z tych trzech państw. Mamy elektrownię jądrową, więc sobie wybudujemy może w Olsztynie.
Atomówkę pierwszą nie możemy wybudować, ponieważ... ponieważ nie mam tyle metali ziem rzadkich, a to mamy z tym problem, bo zobaczcie, że jesteśmy na ogromnym minusie w tym względzie chociaż, ale zobaczcie, że partia Razem taki plan ma, między innymi właśnie energię jądrową chcą wprowadzić, no ale nie możemy tego zrobić, bo nas nie stać. Sprawdzimy sobie biurokrację, zresztą to, co mówi tutaj Partia Razem w wielu względach jest za tym, żeby właśnie takie coś zrobić, żeby coraz właśnie było więcej biurokracji. O, tutaj mają obowiązkowe szczepienia w szkołach. Zwiększymy kontrolę nad lekarzami. Większa kontrola. No, trzeba państwowe uczelnie wyższe wprowadzić. No, niestety nie mogę wdrażać dalszych polityk społecznych, ponieważ mam za mało H D I. Więc trzeba troszkę podziałać też na, tutaj w infrastrukturze, więc sobie budujemy infrastrukturę kolejową. Tutaj znowu mam dylemat, ponieważ żeby jakaś tam wybuchła potyczka na granicy Polski z Ukrainą i nie wiem, co tutaj by zrobiła partia Razem, bo na jej stronie nie ma nic na temat spraw zagranicznych, więc ciężko coś tutaj wyestymować. Czy bym to odpuścił? Czy by poszli raczej w armię? Też chyba niekoniecznie, więc po prostu chyba by to sprawę olali i, i tyle. Tak mi się wydaje, aczkolwiek wiecie, to jest tylko moje, moje domniemanie. Bo to trzeba sobie spróbować z nimi poprawić szybciutko właśnie relacje. Tutaj mamy bezpańskie psy, to w naszym kraju spory problem. Nie znalazłem nic na temat praw zwierząt na tej stronie, na tej deklaracji. Zatem zmuśmy ludzi do adopcji. Chociaż raczej obstawiałbym, że po prostu wówczas lewica by chciała wdrożyć jakieś państwowe schroniska. No to co, to teraz trzynastkę. Albo wczesną emeryturę. Nie wiem, co jest bardziej lewicowe. Wydaje mi się, że chyba wczesna emerytura. I może od razu trzynastka, jak się uda jeszcze. No. No, widzę, że w Pakistanie wybuchła bomba atomowa. Tu się biją Indie z Pakistanem. Wygląda na to, że możemy zalew fałszywych wiadomości wykorzystać na naszą korzyść, więc tak zróbmy. Borykamy się z bardzo wysokim bezrobociem. Mamy prawie dwudziestoprocentowe bezrobocie. Kurczę, tylko mamy dziewiętnaście procent ponad. Nacjonalizujemy kolejną firmę. No i trzeba wprowadzić w akcie desperacji gwarancję zatrudnienia. Nie wiem, czy to by zrobiła akurat lewica, ale myślę, że w takiej sytuacji na pewno coś w tym stylu musieliby zrobić. W czas pracownicy również. Wiadomo, że to dla partii Razem jest to najważniejsza chyba rzecz w całym państwie, czyli pracownik, a właściwie człowiek. No, mamy strajk ogólnokrajowy z powodu właśnie braku pieniędzy. Co zrobiło wtedy partia Razem?
Hmm. Albo to, to, to chyba zrobiliśmy ostatnio, albo kredyt. Myślę, że kredyt by chyba wzięła. Ale no, ciekawe, ciekawe. Wiadomo, że interes pracownika jest najważniejszy, więc weźmy może tym razem kredyt. Hmm, tutaj widzę, że również nie ma nic na temat właśnie tego w partii Razem, jeśli chodzi o ich tam statut polityczny i doktrynę. Ale z tego co wiem, tak gdzieś tam w jakichś wywiadów to raczej są pacyfistami, w związku z czym raczej nie, powinni się w to nie mieszać, są przeciw mocarstwami, albo się nie będą mieszać, albo w, wesprzą tutaj Turcję w wojnie z Rosją, w sensie pewnie chodzi o armię, więc może tak zróbmy, więc oddajmy za darmo trochę sprzętu. Chociaż tutaj widać, że rzeczywiście no, ta wojna Turcja z Rosją jest dosyć mocno zaawansowana. Zobaczcie, że tutaj już Iran sobie wkroczył, tutaj Rosja widzę, że sięga już w zasadzie, no, walczy teraz o stolicę i w zasadzie Turcji zostały ostatnie jakieś tutaj regiony. Nie, to jest też Iran. To już jest, widzę, że bardzo mocno Turcja jest podzielona. Wprowadzamy teraz równouprawnienie L G B T. O, widzę, że udało nam się zdeeskalować konflikt bardzo dobrze. Wprowadźmy może ubezpieczenia rolne. No i właśnie mamy tutaj zero punktów, zero metali ziem rzadkich, także jesteśmy totalnie już uzależnieni od innych państw, od dostaw z zewnątrz. Wybuchła wojna Hiszpanii z Marokiem, widać, że tutaj już sobie powoli wkraczają na tereny afrykańskie. Wprowadzamy państwową komunikację publiczną. Robimy na razie takie troszeczkę poboczne rzeczy, bo jeśli chodzi na przykład o profil gospodarczy, tutaj za wiele nie możemy zrobić. Jeśli chodzi o ideologię, też nie możemy za wiele zrobić, bo zobaczcie, ciągle nam się wdraża L G B T. Także polityka społeczna, mamy na razie blokadę, nie możemy dalej nic zrobić, zobaczcie, bo po prostu mamy za mało punktów H D I. Na przykład, żeby wprowadzić płacę minimalną, potrzeba sześćdziesiąt pięć, mamy, zobaczcie ile mniej. Chociaż warto wspomnieć, że płaca minimalna w partii Razem jest zaraz na początku ich tam e, doktryn. Konkretnie jest na pierwszym miejscu w pierwszym e, podpunkcie, że płaca minimalna będzie wynosiła dwie trzecie przeciętnego wynagrodzenia. Tutaj wygląda na to, że Hiszpania dosyć mocno tłucze Maroko. E, wprowadzamy rygorystyczne e, przepisy dla sektora produkcji energii elektrycznej. O, okazało się, że Czesi nas e, szpiegowali. Co by teraz zrobiła partia Razem? Czy umowę, czy po prostu czy to jest chyba umowę by wzięła. Chyba że nam to da troszeczkę metali ziem rzadkich.
Dobra, no i mamy dwa tysiące trzydziesty rok. Zobaczcie sobie, że mamy wzrost P K B na poziomie minus sześćdziesiąt dziewięć setnych. Ja sobie zrobię oczywiście zapis tego tutaj całego, e, działania. Nie, nie udało mi się prowadzić wszystkich rzeczy ze względu na niski poziom H D I, czyli ten Human Development Index. E, jeśli chodzi tak o armię, no to sobie jej w ogóle nie rozwijaliśmy. Podatki mamy przez większość czasu, żeśmy mieli na maksa i mamy tylko cztery przecinek cztery tysiąca, e, pieniędzy. Jak mówiłem, wzrost, e, mamy no prawie minus siedem dziesiątych procenta. Startowaliśmy chyba z poziomu minus zero przecinek czterdzieści coś chyba, więc no dosyć dużo, e, naszą sytuację gospodarczą pogorszyliśmy. Jakie mamy zadowolenie widzę? Około czterdzieści procent widzę, więc nie jest tak wcale najgorzej. Mamy oprócz tego dług taki, że gdybyśmy to wszystko spłacili, to bylibyśmy jeszcze na minusie. E, jak wygląda jeszcze sprawa bezrobocia? I bezrobocie dziewiętnaście przecinek pięćdziesiąt siedem procent, czyli ogromne bezrobocie mamy. E, czyli co? No, ludzie są ogólnie powiedzmy w miarę szczęśliwi, ale co z tego, skoro nie mają na nic pieniędzy i za rok będą mieli jeszcze mniej, bo, na, bo się nasza, e, gospodar-, gospod-, gospodarka kurczy. Takie jest, e, podsumowanie tutaj tej socjalistycznej utopii. E, moim zdaniem Polska absolutnie w tym kierunku iść nie powinna. No, sami widzicie zresztą, jaki to ma skutek, że zamiast się rozwijać, to my się, e, cofamy w rozwoju. Także myślę sobie na tym zakończymy ten odcinek. Także dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia. Cześć! I przypominam, że będą też z tego, z tej serii kolejne odcinki, tym razem sobie zagram jakąś inną partią polityczną. Cześć!